Porozmawiajmy jak Dymanowski z Rymanowskim. Rzeczpospolita podała, że na dom w Wyrykach na Lubelszczyźnie spadł nie dron, ale rakieta wystrzelona z polskiego F-16, która próbowała strącić ten lecący dron. Jak mogło do tego dojść?
Panie redaktorze, po pierwsze, sprawa incydentu w Wyrykach jest aktualnie przedmiotem postępowania wyjaśniającego przez odpowiednie organy państwa. Po jej zakończeniu stosowne komunikaty zostaną przekazane do opinii publicznej. To po pierwsze. Po drugie, pamiętajmy o tym, że niezależnie od tego, jaka była przyczyna bezpośrednia tego zdarzenia i zniszczenia tego domu, praprzyczyną całej tej sytuacji była bezprecedensowa, nieuzasadniona ingerencja Federacji Rosyjskiej w polską przestrzeń powietrzną i nasi piloci wykonywali swoje zadania zgodnie ze statutem w obronie bezpieczeństwa i zdrowia naszych obywateli. Także chciałbym tutaj przede wszystkim bronić naszych pilotów i te osoby, które podejmowały stosowne decyzje, czyniły to przede wszystkim zgodnie z zasadami, zgodnie z procedurami i w oparciu o najlepsze informacje, jakie posiadały. Natomiast co do tego, co było bezpośrednią przyczyną, nie chciałbym w tej chwili jednoznacznie rozstrzygać. Ta sprawa jest aktualnie weryfikowana przez prokuraturę i odpowiednie służby, organy państwa.
Ja to rozumiem, panie generale, nie jest moją intencją atakowanie pilotów czy żołnierzy, ani też polskiej armii, tylko wyjaśnienie, jak to się stało, że my dopiero dzisiaj otrzymujemy taki komunikat. Ja wiem, że to jest kwestia polityków i kadry, czy też kierownictwa MON-u, ale czy może pan powiedzieć, jak to jest możliwe, że taka rakieta mogła nie zadziałać?
Oczywiście taki scenariusz również mógł być możliwy, że rakieta mogła nie zadziałać, ale tak jak powiedziałem, nie mam jeszcze pełnej informacji na ten temat, to musi być dokładnie zbadane. Pragnę tylko powiedzieć, że na terytorium w przestrzeni powietrznej Polski prowadzone były regularne działania bojowe. Nasi piloci i piloci sojuszniczy wykonywali misję bojową przeciwko realnym celom, które stwarzały realne zagrożenie dla naszych obywateli, dla naszej infrastruktury. Z tego względu też podejmowali w bardzo trudnych warunkach, w ułamkach sekund, w deficycie czasu, bardzo ważne decyzje. Jestem przekonany, że podejmowali słuszne decyzje w oparciu o właściwe przesłanki.
Rozumiem, że za wcześnie dzisiaj jest powiedzieć, czy to jest wina producenta tego pocisku, czy to jest wina, nie wiem, osoby, która przygotowywała ten pocisk do użycia, czyli ludzi, którzy eksploatowali tę rakietę.
Zupełnie hipotetycznie, panie redaktorze, może być wiele przyczyn takiego zajścia, kiedy rakieta nie trafia w cel, od przyczyn jakichś wad fabrycznych, poprzez kwestię nieodpowiedniego ustawienia nakierowania rakiety na cel oraz różnych innych przyczyn pobocznych, że tak powiem, które mogły już w trakcie wykonywania zadania wpłynąć na trajektorię lotu rakiety albo lub też na zachowanie się celu. Ale tak jak powiedziałem, nie chciałbym tego rozstrzygać, nie chciałbym tutaj mnożyć żadnych hipotez, ponieważ to jest właśnie weryfikowane przez właściwe służby na podstawie rzetelnych i wiarygodnych danych, które są zbierane na miejscu zdarzenia.
Ja to rozumiem, ale na szczęście ta rakieta Nie uzbroiła się i nie wybuchła, ponieważ, jak twierdzi Rzeczpospolita, zabezpieczenia zapalnika zadziałały. Czyli zawsze jest taki element bezpieczeństwa.
Środki bojowe mają z reguły takie wbudowane systemy, które zabezpieczają przed tego typu wydarzeniami, zdarzeniami.
Panie generale, to ja zacytuję tylko wypowiedź premiera Tuska. Cała odpowiedzialność za uszkodzenie domu w Wyrykach spada na autorów dronowej prowokacji, czyli Rosję. O wszystkich okolicznościach incydentu odpowiednie służby poinformują opinię publiczną, rząd i prezydenta po zakończeniu postępowania. Łapy precz od polskich żołnierzy. Tak napisał premier Donald Tusk. A czy pana zdaniem nie jest tak, że cała ta historia, jeśli doszło w ogóle tutaj do zatajenia prawdy, no bo taką informację czy sugestię mamy z Biura Bezpieczeństwa Narodowego prezydenta, czy to wszystko nie daje paliwa rosyjskiej propagandzie?
Po pierwsze, nie mam potwierdzenia, czy doszło do jakichkolwiek nieporozumień w komunikacji pomiędzy resortem Obrony Narodowej a kierownictwem BBN-u. Ta sprawa musi być wyjaśniona. Mam nadzieję, że jeśli doszło do jakichkolwiek nieporozumień, to zostanie szybko to wyjaśnione. To po pierwsze. Po drugie, po rozmowie dzisiaj z dowódcą operacyjnym, panem generałem Kliszem, również na podstawie oświadczenia, które wydało dowództwo operacyjne w godzinach popołudniowych, mogę stwierdzić, że dowództwo operacyjne postępowało zgodnie z przyjętymi procedurami, informując kluczowe osoby w państwie. Więc
Co innego, panie generale, twierdzi prezydent, nawet w Paryżu powiedział, że on nie dostał takich informacji.
to musi być wyjaśnione. Nie chciałbym tutaj zajmować stanowiska i w jakikolwiek sposób komentować komunikatów przekazywanych przez szczebel polityczny. Mam nadzieję, że to zostanie wyjaśnione i nie będzie budziło więcej wątpliwości. Nie mogę też powiedzieć nic o jakimkolwiek zatajeniu, ponieważ nie znamy wyników tego dochodzenia i wyjaśniania, o którym mówiłem już wcześniej na początku i które też zostało przywołane tutaj w tym tekście, w tym oświadczeniu premiera rządu polskiego.
Czekamy więc na wyjaśnienia i Ministerstwa Obrony, i prokuratury, bo ona zajmuje się tą sprawą. Wczoraj wszyscy wieczorem byliśmy pod wrażeniem tego, co zdarzyło się nad Belwederem. Tam krążył dron. Okazało się, że obsługiwali go 21-letni Ukrainiec i 17-letnia Białorusinka. Dron został sprowadzony na ziemię, ta dwójka zatrzymana. Pytanie do pana, panie generale, do wojska, do służb bezpieczeństwa. Czy jesteśmy w Polsce w stanie chronić najważniejsze budynki w państwie?
Wczorajszy przypadek pokazuje, że jesteśmy. Służby zadziałały prawidłowo, nie rozstrzygając, czy było to intencjonalne, czy przypadkowe zdarzenie. Ewentualne niebezpieczeństwo zostało zażegnane, osoby zostały zatrzymane i w tej chwili są składane przez nie wyjaśnienia, więc jeśli o to chodzi, nie mam absolutnie wątpliwości, że służby odpowiedzialne za ochronę kluczowych obiektów rządowych tutaj zadziałały właściwie.
Z informacji prokuratury wynika, że raczej okoliczności zdarzenia przemawiają za złamaniem przepisów prawa lotniczego, a nie za popełnieniem zbrodni szpiegostwa. Podobno ci młodzi ludzie chcieli sobie zrobić jakieś zdjęcia pamiątkowe z okolic Łazienek. Tak. Czekamy znowu tutaj na informacje prokuratury i wyniki śledztwa. Panie generale, czy jako państwo, wracam teraz do tych wydarzeń sprzed niemal tygodnia, z ostatniej środy, czy jako państwo zdaliśmy test? Jako wojsko zdaliśmy test w momencie, kiedy nadleciały do nas wrogie obiekty latające?
W mojej ocenie jako wojsko zdaliśmy test. Zagrożenie, które było spowodowane, tak jak już powiedziałem, tym bezprawnym, bezprecedensowym naruszeniem przestrzeni powietrznej przez drony Federacji Rosyjskiej zostało zażegnane. Poza tym incydentem, który jest wyjaśniany w miejscowości Wyryki, nie odnotowaliśmy żadnych innych strat i oceniamy również, że ewentualne cele, które Federacja Rosyjska planowała osiągnąć, czy to polityczne, czy to informacyjne, czy to militarne, zostały zażegnane i odparte. To uderzenie zostało sparowane przez obronę powietrzną polską oraz, co bardzo ważne, we współpracy z naszymi sojusznikami.
Naszym gościem, gościem wydarzeń jest generał Karol Dymanowski, pierwszy zastępca szefa Sztabu Generalnego. Na dalszy ciąg rozmowy zapraszam już Państwa do Polsat News i Wydarzeń 24. Panie generale, a jakie cele tak naprawdę chcieli osiągnąć Rosjanie?
Oczywiście to jest nasza analiza wstępna tego, co mogli osiągnąć. Tak jak już wspomniałem, w mojej ocenie były przynajmniej trzy cele. Pierwszy cel polityczny, czyli wywołanie pewnego rozłamu wśród sojuszników, co mógłby wpływać na ewentualne wsparcie dla Ukrainy i pewne procesy, które aktualnie się toczą w Sojuszu Północnoatlantyckim.
Czyli co oni myśleli, że to wszystko nie zadziała po stronie NATO?
Mogła być taka wiara w to, że dojdzie do jakiegoś rozłamu, że niektóre państwa będą chciały bardziej stanowczo, niektóre mniej stanowczo odpowiedzieć na tą agresję Federacji Rosyjskiej. Druga rzecz bardzo istotna, to było próba wpłynięcia w sferze informacyjnej, w sferze poznawczej, kognitywnej na nasze społeczeństwo i na społeczeństwa i naszych sojuszników i wskazanie do tego, że my jako Polska, my jako sojusznicy jesteśmy przygotowani do obrony nieba polskiego i były również takie próby obwiniania tym atakiem strony ukraińskiej. Mam nadzieję, że te narracje, które w naszej ocenie posiadały swoje źródło w Federacji Rosyjskiej, nie rezonowały wystarczająco mocno w polskim społeczeństwie i w infosferze, zostały ucięte. I trzeci oczywiście ten militarny, operacyjny, techniczny aspekt dotyczył tego pewnego testowania, przygotowania naszego systemu obrony powietrznej, weryfikacji procedur, które stosujemy w tym systemie i ewentualnych parametrów, które mogliby Rosjanie odczytywać dotyczących naszego uzbrojenia, naszych radarów, naszych pocisków.
A bliskość radarów rosyjskich i białoruskich sprawia, że najprawdopodobniej oni zapisali sobie Jak reagowaliśmy na to, co się stało?
Mogli wykorzystać różne źródła rozpoznania, nie tylko radarowe, ale również rozpoznanie kosmiczne, rozpoznanie sygnałowe, rozpoznanie osobowe, bo takiego również nie możemy wykluczyć, więc musimy założyć, że bardzo bacznie obserwowali naszą i natowską reakcję.
Pytam dlatego, że takie głosy pojawiły się w ustach bardzo ważnych polityków. Marco Rubio, sekretarz stanu USA, Mark Rutte. Oni mówią, że niezależnie od tego, czy to było świadomy nalot, to sprawa jest bez precedensu. I pytanie do pana, czy mamy dowody na to, że to nie był przypadek, że od początku do końca, nie wiem, te drony nie zboczyły z kursu?
W naszej ocenie to nie był przypadek. Skala, liczba, synchronizacja czasowa wskazuje, że najprawdopodobniej to nie był przypadek, ale niezależnie, tak jak pan zresztą zaznaczył, niezależnie od tego, czy było to intencjonalne, czy też przypadkowe, nie ulega wątpliwości, że przestrzeń powietrzna Polski została naruszona, życie i zdrowie naszych obywateli było zagrożone i musieliśmy reagować środkami bojowymi. Więc to nie jest już walka informacyjna, nie jest to walka cybernetyczna, ale rzeczywiste, kinetyczne zagrożenie dla naszego państwa.
I od kilku dni eksperci, mniej lub bardziej zorientowani, powtarzają jedno, że strzelaliśmy z armaty do wróbli.
Rzeczywiście, jeśli porównamy koszt systemu Shahid do pocisków, które zostały wykorzystane, to on mi wynosi mniej więcej 10 do 1. Czyli jeśli Shahid kosztuje X, to pocisk 10x. Natomiast jeśli pan spojrzy na to, jakie straty może to jedno uderzenie Shahida wykonać, na przykład uderzając w elektrownię, uderzając w szkołę i tak dalej, to w dalszym ciągu jest to gra warta świeczki.
To prawda, ale to nie były szahidy, to były gerbery.
To jest również ustalane. Mogę tylko zdradzić tyle, że mamy możliwość, mamy pewne środki techniczne, żeby z pewnym prawdopodobieństwem ustalić, czy to jest dron wabik, czy też dron uzbrojony. Jest to bardzo trudne, szczególnie w deficycie czasu i rodzi szereg zagrożeń, ale mamy środki techniczne i procedury do tego, żeby to ustalić.
Ale czy możemy powiedzieć, że rzeczywiście na teren Polski wleciały uzbrojone rosyjskie drony typu Shahid? Czy nie ma na to dowodów na razie?
Nie chcę jednoznacznie mówić, jesteśmy przekonani, że wśród tej grupy dronów, które leciały, były również drony uzbrojone, ale pozwólmy to do końca zweryfikować, panie redaktorze.